Ci wyzna miłość w tym roku? Wybierz 1, 2 lub 3. I dla osób, które wybrały 1. Miłość wyzna Ci ktoś starszy od Ciebie na stanowisku, z autorytetem. Może być to Twój szef, poszukujący idealnej partnerki, jednak trudny we współżyciu. Dla osób, które wybrały 2. Tu jest osoba młoda, taka niedoświadczona. Może być cudzoziemiec lub o ciemnej karnacji, poznany gdzieś na wyjeździe, na jakiejś wycieczce za granicą. Jest to osoba pesymistyczna, zaborcza i impulsywna. Dla osób, które wybrały 3. W średnim wieku, ale już ustawiona finansowo. Jednak taka nieufna, podejrzliwa, trudno zawiera nowe znajomości, ale bardzo pewna siebie.